Dobry wieczór państwu, nazywam się Michał Nowak. A to jest kolejny odcinek raportu z frontu, cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową na poszczególnych odcinkach frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej. A dziś podsumowanie wydarzeń według stanu na godzinę 20 dnia 21 października 2024 roku. Na wstępie zachęcam państwa do polubienia i pozostawienia komentarza pod tym nagraniem. W ten sposób pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców i w rozwoju naszego kanału. Jak zwykle, rozpocznę od omówienia najnowszych działań powietrznych obu stron, i tu wspomnieć należy przede wszystkim o rosyjskim uderzeniu przy użyciu różnych środków napadu lotniczego. Do tego ataku doszło w nocy z 20 na 21 października. W tym ataku strona rosyjska użyła ponownie ponad 100 Shahedów w tym wypadku 116 bez załogowców tego typu. Strona ukraińska poinformowała iż skutecznie zestrzeliła 59 z nich, a kolejne 45 Shahedów miało paść ofiarą systemów walki radioelektronicznej. W tym samym ataku strona rosyjska użyła pojedynczych pocisków balistycznych bądź też manewrujących różnego typu. Jeden pocisk KN-23, jeden H-35 i 1H31P. Żaden z tych trzech pocisków według deklaracji strony ukraińskiej nie został zestrzelony. To tyle, jeżeli chodzi o działania powietrzne. Teraz prześledzimy sytuację na poszczególnych odcinkach frontu. Jeżeli chodzi o odcinek hersoński, ujście Dniepru do morza, tutaj sytuacja całkowicie ustabilizowana. Żadnych zmian, jeżeli chodzi o działania strony rosyjskiej, tudzież ukraińskiej. Przesuwamy się w takim razie na odcinek zaporoski w rejon na północ od miejscowości Robotyne. Tu trwają jedynie działania wiążące, pomocnicze, pozycyjne. Brak jakichkolwiek informacji dotyczących tego spodziewanego, oczekiwanego rosyjskiego uderzenia na kierunku Rechowa. Pozwala nam to ponownie przesunąć się w kierunku wschodnim. Tu sytuacja również ustabilizowana i dotyczy to zarówno kierunku na północ, a więc w rejonie Hula Pola, gdzie Rosjanie nie prowadzili działań zaczepnych, jak i rejonów okolicy miejscowości staromajorskiej i urożajne. Tu również sytuacja w miarę ustabilizowana. Kilkanaście dni temu Rosjanie opanowali okolice miejscowości Lewadne, prowadzą ograniczone działania zaczepne na północ od staromajorskiej urożajna, więc na kierunku Makariwki, nie są to jednak działania, które prowadzą do jakichkolwiek zmian terenowych. Ponownie przesuwamy się w kierunku wschodnim już na odcinek. Wuchłodarski na zachód od opanowanego przez Rosjan Wuchładaru Rosjanie po opanowaniu miejscowości Złotanywa nie kontynuowali z sukcesem działań ofensywnych. Działania rosyjskie ugrzęzły w chwili obecnej wzdłuż linii rzeki Kaszlachach, a więc rosyjskie działania na kierunku miejscowości Szaftarskie czy nowo Ukrainka zostają w chwili obecnej przez Ukraińców powstrzymywane. Podobnie sytuacja ma się z rosyjskimi działaniami w kierunku zachodnim, a więc na kierunku miejscowości Wałyka Nowosyłka. Tu również brak informacji o rosyjskich postępach. Przesuwamy się w rejon samego Wuchłedaru. Na północ od tego miasta trwają rosyjskie działania na kierunku wsi Bochojewłęka. Na tym kierunku Rosjanie odnotowali rzeczywiście pewne postępy terenowe rzędu kilkuset metrów. Część raportów rosyjskich sugeruje wręcz dotarcie rosyjskich jednostek szturmowych w bezpośredniej okolice pierwszych zabudowań tej miejscowości. Nie ma na to jednak jakiegoś potwierdzenia. Przesuwamy się więc w rejon miejscowości Konstantynówka. Tu walki cały czas trwają o wsie Kataryniwka i Antoniwka. Część źródeł rosyjskich sugeruje, iż większa część Kateryniwki, a być może nawet cała została przez wojska rosyjskie w ostatnim czasie opanowana, na chwilę nagrywania przeze mnie tych słów nie widziałem jeszcze potwierdzenia wizualnego takich rosyjskich postępów, ale nie ulega wątpliwości, iż Kateryniwka atakowana jest przez Rosjan z dwóch kierunków, a więc ze Wschodu oraz z Południa, a oskrzydlenie ukraińskich obrońców nie będzie sprzyjało możliwości długotrwałego kontynuowania działań obronnych na tym kierunku. Przesuwamy się więc na kierunek Kurachowski. Zanim jednak sytuacja na kierunku Kurachowe, Hirnyka i Sełydowe, zachęcam Państwa do wsparcia finansowego naszej działalności, to dzięki Państwa zaangażowaniu kolejne odcinki raportu z frontu mogą regularnie trafiać na nasz kanał i są dla Państwa dostępne całkowicie za darmo. Mogą nas Państwo wspierać za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat. A ja wracam już do omówienia sytuacji na mapie. Rosjanie kontynuują bezpośrednie naciski na miasto Kurachowe od wschodu. Po opanowaniu w całości sąsiedniej wsi Maksymilianiwka, w ostatnim czasie rosyjscy żołnierze, należący prawdopodobnie do 150. dywizji strzelców zmotoryzowanych, opanowali zabudowania spółdzielni działkowej Energetik pomiędzy. Strefą wchodzącą w granice administracyjne Maksymilianiwki, a granicami administracyjnymi miasta Kurachowe, oznacza to, iż walki rzeczywiście dotarły już bezpośrednio do granic administracyjnych tego miasta. Na chwilę obecną nie wiadomo, czy Rosjanie będą rzeczywiście szturmować miasto bezpośrednio od wschodu, czy też zdecydują się na próbę obejścia Kurachowe od południa bądź też północy. W ciągu ostatnich 48-72 godzin Rosjanie poczynili pewne postępy na południe od Maksymilianiwki, co może wskazywać na próbę dotarcia do wsi dalnie, na południe od Kurachowe, i tym samym byłby to rzeczywisty wstęp do oskrzydlenia miasta Kurachowe od południa, a miejmy również na uwadze to, iż Rosjanie cały czas kontynuują naciski na północ od Kurachowa, i tym samym na północ od linii biegu rzeki Wowcza, tu rosyjskie postępy możemy obserwować wzdłuż linii kolejowej na kierunku miejscowości Bereski czy Ilinka oraz Stare Terny są to jednak postępy o wyraźnie mniejszym powodzeniu dla strony rosyjskiej niż to co obserwujemy na południowym skrzydle Kurachowe bądź też bezpośrednio te wschodnie uderzenia na miasto. Kurachowe stało się więc kolejnym miastem frontowym, walki przenoszą się w granice administracyjne tego miasta. Przesuwamy się w takim razie na północny wschód od Kurachowe. Tu w ostatnim czasie Ukraińcy porzucili swoje pozycje na wschodnim brzegu rzeki Wowcza, wycofując się z miejscowości żołanne II, które znalazło się rzeczywiście pod rosyjską kontrolą. Mało tego, rosyjscy żołnierze z marszu przekroczyli linię rzeki Wowcza. Po kładkach pozostawionych na tej rzece przez ukraińskich żołnierzy, i zdobyli z marszu właściwie bez walki wschodnią część wsi Zorjane, a prawdopodobnie całe Zorjane znajduje się już pod kontrolą rosyjską. To oznacza, iż Chirnyk, miasto, o które już toczą się walki, i za chwilę to omówię, może być przez Rosjan atakowane już nie tylko z północy, z Zachodu, ale również od południa, a umożliwi to Rosjanom opanowanie wspomnianej miejscowości Zoriana. A więc teraz sytuacja na linii Hirnek, Kurachiwka, kolejne dwie miejscowości, które stały się miejscowościami frontowymi, znaczy Chirnyk miejscowością miastem frontowym był już od kilku tygodni, teraz miejscowością frontową staje się Kurachiwka. Nie wiemy, czy wojska ukraińskie będą decydowały się na uporczywą obronę na linii tych dwóch miejscowości, czy też z uwagi na groźbę operacyjnego okrążenia i oskrzydlenia własnych pozycji, zważywszy na rosyjskie postępy w rejonie wsi Izmajliwka i Novoselydivka, a także próbę przełamania ukraińskich pozycji na przełaj przez pola i dotarcia do linii rzeki Wowcza przez wojska rosyjskie, czy z uwagi na to Ukraińcy jednak nie podejmą decyzji racjonalnej, jak się wydaje, o odwrocie w kierunku zachodnim? Jeżeli chodzi o Chirnyk, to północna część tego miasta jest już pod rosyjską kontrolą. Wiemy o tym, iż walki trwają na terenie zabudowanym, a część raportów rosyjskich sugeruje wręcz, iż rosyjscy żołnierze dotarli do centrum Chirnyku. Nie zostało to jeszcze potwierdzone stosownym materiałem wizualnym, ale w tym samym czasie, gdy Rosjanie atakują bezpośrednio, na terenie miasta próbują oskrzydlać dalej Chirnyk od zachodu atakując w kierunku hałd odpadowych i nieczynnej kopalni na południowy zachód od tego miasta co może wskazywać na to, iż wcześniej Rosjanie opanowali miejscowość Izmajliwka. Potwierdzenia zajęcia tej wsi póki co nie ma, ale same raporty o tym, iż Rosjanie atakują na kierunku tych hałd odpadowych raczej pośrednio na to wskazują. Gdyby Rosjanie rzeczywiście osiągnęli zabudowania nieczynnej kopalni, a tym bardziej je zdobyli i opanowali sąsiednie hałdy odpadowe terikony, to Hirnyk byłby już właściwie odcięty przez rosyjskich żołnierzy, którzy znaleźliby się na jego południowo-zachodnim zapleczu. W takim razie możemy przesunąć się na zachód od tego odcinka. Jak wspomniałem, rosyjskie naciski na miejscowość Novoselediwka. Tu brak informacji o ewentualnym rosyjskim powodzeniu. Walki trwają również na południowy zachód od Cukuryny, a więc w rejonie miejscowości Kreminna Balka. Tu również brak informacji o powodzeniu wojsk rosyjskich. Pozwala nam to przesunąć się na odcinek miasta. Sełydowe, gdzie sytuacja ukraińskich obrońców coraz bardziej się komplikuje, a miasto z całą pewnością jest już w operacyjnym okrążeniu, to znaczy większość dróg zaopatrzeniowych, a tym samym ewakuacyjnych z i do miasta, jest już przez Rosjan przecięta, a pozostałe są pod rosyjską kontrolą ogniową. Niektóre źródła rosyjskie sugerują, iż miasto w istocie jest otoczone i nie ma możliwości wyjazdu ani wjazdu do miasta. Tego nie udało mi się na chwilę obecną jeszcze potwierdzić, ale o tym jak sytuacja w rejonie Sełydowe wygląda za chwilę Państwu opowiem. Na północny zachód od Cukuryny Rosjanie cały czas naciskają w rejonie drogi pomiędzy wsią Nowodmitrivka a Sełydowe. Ta droga została przez Rosjan faktycznie przecięta, a część źródeł rosyjskich sugeruje, wręcz niektóre źródła ukraińskie również na to wskazują, ale znowu nie ma wizualnego potwierdzenia, a mianowicie informują one o tym, iż rosyjskie grupy dywersyjno-rozpoznawcze dotarły do wsi Wysznewe na zachód od Sełydowe, Walki miałyby wedle tych raportów trwać w okolicach tej wsi, bądź też już o zabudowaniu tej miejscowości. Jak wspomniałem wizualnego dowodu jednak nie ma. Walki trwają już jednak z całą pewnością w samym Sełedowe. Jednocześnie Rosjanie próbują oskrzydlać to miasto również od północy. Po tym jak potwierdzono opanowanie nieczynnej już Stacji benzynowej wzdłuż drogi E50 na północ od Sełedowe Rosjanie cały czas próbują naciskać w kierunku skrzyżowania dróg na północny zachód od tego miasta. Jakiś czas temu potwierdzono rosyjską obecność w rejonie tego skrzyżowania. Czy Rosjanie utrzymali tam swoje pozycje, trudno powiedzieć. Znowu, niektóre raporty rosyjskie sugerują, iż z tego kierunku Rosjanie atakują na kierunku wsi Hrychoriwka oraz Wysznewę. znowu bez jakiegokolwiek wizualnego potwierdzenia. Gdyby to się potwierdziło, to faktycznie Sełydowe byłoby przez Rosjan całkowicie okrążone. Jednak biorąc pod uwagę specyfikę rosyjskich działań i ten model, który Rosjanie stosują z sukcesem przez ostatnie miesiące, Raczej do takiego okrążenia by nie dążyli, zamiast tego pozwoliliby Ukraińcom na niezorganizowany odwrót, czy właściwie już ucieczkę, wąskim pasem pomiędzy rosyjskimi pozycjami w kierunku zachodnim. Niemniej, wróćmy do sytuacji w samym mieście. Tu potwierdzone zostało to, iż wojska rosyjskie opanowały kopalnię sełydowską na północnym zachodzie miasta całość zabudowań tej kopalni dostała się pod rosyjską kontrolę, gdyż nagrania ze strony ukraińskich operatorów dronów potwierdzają uderzenia w zabudowania zachodniej części kompleksu kopalnianego oraz centralnej części, co oznacza, iż cały kompleks został przez Rosjan zdobyty. Nie mamy informacji co do tego, czy górująca nad okolicą hałda odpadowa na Północny Zachód od kompleksu kopalni również dostała się pod rosyjską kontrolę. Gdyby tak było, to Rosjanie mieliby już tutaj wyraźną przewagę wysokości względem pozycji ukraińskich obrońców na zachód od tejże hałdy odpadowej. Rosjanie wdarli się również do zabudowań samego Sełydowe we wschodniej części tego miasta po tym, jak uprzednio opanowali rejon wspomnianej kopalni. Walki trwają już w mieście. Niektóre raporty ukraińskie, w tym informacje ze strony ukraińskich cywilów oraz wolontariuszy wskazują na to, iż w mieście trwają walki zarówno z drużynami, oddziałami rosyjskich szturmowców, rosyjskich żołnierzy, którzy mieliby być wspierani również przez broń ciężką, w tym czołgi. Inne raporty sugerują, iż Rosjanie uderzają na północną część Sełydowe, na kierunku stadionu oraz kompleksu sportowego Avangard, również w oparciu o wsparcie pojazdów opancerzonych, o wsparcie czołgów. Informacji co do sukcesów rosyjskich na tym kierunku nie mamy, ale widać wyraźnie, iż ta rosyjska pętla, która zaciskała się w ostatnim czasie wokół Sełydowe, okazała się na tyle skuteczna, i Rosjanie zdecydowali się na frontalne uderzenie na miasto. Z kierunku wschodniego, a również północnego, analogiczna sytuacja, jak pod dwóch Najpierw miasto zostało bardzo ściśle, niemalże do końca okrążone, następnie przepuszczone uderzenie z kilku kierunków, wypychając obrońców tym wąskim pasmem w kierunku własnego zaplecza, i w trakcie tego odwrotu Ukraińcy byli ostrzeliwani. Tu sytuacja może się. Faktycznie powtórzyć. No jest to modelowy sposób działania wojsk rosyjskich, który obserwowaliśmy już przed laty w Syrii, gdzie w oparciu o rosyjskie szkolenia w ten sposób działania ofensywne prowadziła Syryjska Armia Arabska. Przesuwamy się więc na północ od dowe, Tu jednak sytuacja dość stabilna. Walki cały czas trwają o wschodnią część miejscowości Łysivka, a także na kierunku Suchego Jaru. Jeżeli chodzi o kierunek Mirnogradzki, to tu Rosjanie póki co utknęli przed pierwszymi zabudowaniami niewielkiej wsi Prom. Przesuwamy się nieco na wschód po tym jak przez ostatnie tygodnie obserwowaliśmy niemalże całkowitą stabilizację na linii frontu pomiędzy Chrodiwką a Oleksandropolem. W ostatnim czasie Rosjanie nieco się zaktywizowali i bezpośrednim uderzeniem w kierunku Wozdwyżenki wdarli się do tej niewielkiej miejscowości. Przynajmniej południowa część Wozdwyżenki dostała się pod rosyjską kontrolę. Jak w chwili obecnej wygląda tam sytuacja, trudno powiedzieć, gdyż kolejne materiały wizualne od tego czasu się nie ukazały. Pozwala nam to przesunąć się na kierunek Torecka. Tu mamy już potwierdzone informacje co do tego, iż Rosjanie kontrolują co najmniej połowę zabudowań Nelipiwki, a być, a być może cała Nelipiwka jest już pod faktyczną rosyjską kontrolą. Rosyjskie wysiłki na kierunku Leonidivki prawdopodobnie do chwili obecnej bez sukcesu. Sam Torec jest podzielony. Rosjanie kontrolują od 50 do 60% zabudowy tego miasta. Trwają bardzo ciężkie walki o każdy budynek, o każdą klatkę schodową, a niekiedy wręcz o każde piętro. Wielokrotnie żołnierze obu stron są zmuszeni wyburzać całe zabudowania z uwagi na to, iż te znajdują się pod kontrolą żołnierzy przeciwnika. A bezpośrednie uderzenia nie są w stanie doprowadzić do odzyskania kontroli czy też zajęcia danego budynku. Jeżeli zaś chodzi o próbę oskrzydlenia Torecka, to dalsze rosyjskie uderzenie na kierunku daczne oraz dyliwki kończyły się ponownie niepowodzeniem. Pozwala nam to przesunąć się na kierunek czas Tu po tym jak potwierdzono rosyjską obecność w rejonie zabudowań przemysłowych nieczynnych już kopalni blok 9 oraz zajęcie pobliskiej hałdy odpadowej nie pojawiły się kolejne informacje co do rosyjskich postępów. to Ukraińcy prawdopodobnie przesunęli swoje działania obronne na kierunku wsi Szewczenko, stanowiącej południowe przedmieścia samego Czasifiaru. Z drugiej zaś strony ten rosyjski przyczółek, który udało się Rosjanom utworzyć we wschodniej części czasy Fiaru nie został, jak się wydaje, przez Ukraińców zlikwidowany. Brak jednak również informacji co do dalszych rosyjskich e, ewentualnych sukcesów na terenie e, samego miasta. Pozwala nam to przesunąć się ponownie na północ, na kierunku sywierskim. Sytuacja całkowicie ustabilizowana. Brak informacji o jakichkolwiek działaniach, co oznacza, iż możemy przekroczyć linię kanału Donieckiego i przesunąć się ponownie w kierunku północnym. Rosyjskie działania o niewielkiej skali na kierunku Torskiej, Jampoliwki i Wsiterny. Cały czas nie ustają rosyjskie próby pełnego wypchnięcia Ukraińców za linię rzeki Żerebiec, po tym jak opanowali Makijwkę oraz Newskie. W ciągu kolejnych dni nie pojawiły się jednak informacje o dalszych rosyjskich sukcesach na tymże kierunku. W takim razie przesuwamy się wzdłuż linii frontu w kierunku północnym. Na południe od tego rosyjskiego wybrzeża w rejonie wsi Piszczane Ukraińcy zostali zmuszeni do wycofania się z części własnych pozycji bezpośrednio przylegających do wsi Andriivka, jakiś czas temu opanowanej przez Rosjan. Jednocześnie tym samym uderzeniem Rosjanie wdarli się do sąsiedniej wsi Wysznewe i przejęli kontrolę co najmniej nad wschodnią częścią tej osady. Przechodzimy więc do omówienia sytuacji w rejonie wspomnianej wsi Piszczane. Tu Rosjanie dotarli już do linii rzeki Oskoł, przejmując kontrolę nad północną częścią wsi Kruchlachivka, a także rozpoczynając walki o pierwsze zabudowania sąsiedniej wsi Kołyseniwka. Oznacza to, iż formalnie, już praktycznie, ten ukraiński obszar kontroli na wschodnim brzegu rzeki Oskoł został przecięty i podzielony na dwie części. W rzeczywistości ten obszar był już przecięte i podzielone na część północną i południową już od jakiegoś czasu, jak tylko Rosjanie zbliżyli się do drogi łączącej oba te obszary, ale teraz ta droga została już przecięta, Rosjanie znajdują się już bezpośrednio na wschodnim brzegu rzeki i w chwili obecnej dążą do tego, aby poszerzyć to włamanie, atakując w kierunku północnym i południowym. Jakie będą kolejne działania Rosji na tym kierunku, trudno wyrokować. Jak się do tej pory wydawało, były to jedynie działania pomocnicze ze strony rosyjskiej, mające na celu wiązanie sił ukraińskich, ale biorąc pod uwagę skalę rosyjskich postępów na tym kierunku, może być tak, iż Rosjanie decydują się na wzmocnienie własnych działań w tym rejonie. Pozwala nam to przesunąć się na kierunek wołczański. Tu jednak sytuacja całkowicie ustabilizowana. Dla strony zarówno rosyjskiej, jak i ukraińskiej kierunek wołczański jest. Kierunkiem trzeciorzędnym. I na sam koniec możemy przejść do omówienia sytuacji w rejonie Słudży, gdzie bezsprzecznie stroną, która posiada inicjatywę, są Rosjanie, którzy od 10 października prowadzą drugą fazę własnej operacji, mającej na celu wypchnięcie Ukraińców za linię granicy państwowej, bądź też przynajmniej wyrównanie linii frontu i zmniejszenie tego, Ukraińskiego przyczółku na terenie Obwodu Kurskiego. Ostatnie dni to przede wszystkim walki w rejonie miejscowości Nowo-Iwanówka czy Zielony Szlak. Ta druga wieś pod kontrolą rosyjską, co do nowo nie ma na to potwierdzenia. Z całą pewnością Ukraińcy w ostatnim czasie rzucili tutaj elementy 47 Brygady Zmechanizowanej, Brygady Elitarnej, w której szlaku bojowym możemy wymienić nieudaną ukraińską operację ofensywną. Na kierunku Tokmaku 47 brygada zmechanizowana szła w szpice tego uderzenia i walczyła w rejonie Robotyne, gdzie poniosła bardzo ciężkie straty. W ostatnich miesiącach 47 brygada zmechanizowana walczyła na zachód od Awdijwki, powstrzymując czy też opóźniając właściwie rosyjskie działania ofensywne, z czasem wycofując się w kierunku zachodnim. Po tym jak dwa, przynajmniej dwa bataliony tam zaangażowane z tej brygady poniosły poważnie straty, 47 brygada została wycofana i jak się wydaje, ten trzeci batalion tej brygady został prawdopodobnie przesunięty w chwili obecnej na teren Obwodu Kurskiego, gdzie jego zadaniem jest powstrzymanie rosyjskich nacisków na zachodnim skrzydle ukraińskiego włamania. W każdym razie pojazdy, zarówno M2A2 Bradley, jak i M1A1 Abrams, należące do 47. Brygady Zmechanizowanej, pojawiły się we wsi Nowojwonówka, gdzie pojazdy te walczyły. Z rosyjskimi siłami, z rosyjskimi żołnierzami, którzy opanowali część zabudowań tej miejscowości. To nagranie nie pozwala stwierdzić, jak zakończyło się to starcie i pod czyją kontrolą znajdują się zabudowania tej miejscowości. Ale właśnie w okolicach Nowojwanówki trwały jakiś czas temu ciężkie starcia. Ukraińcy próbowali odeprzeć rosyjski nacisk na zachodnim skrzydle własnego włamania na terytorium Obwodu Kurskiego. Nadal nie ma informacji co do tego, jak wygląda sytuacja w rejonie Olgówki, czy ukraińscy żołnierze rzeczywiście zostali na tym terenie okrążeni i odcięci. Do chwili obecnej jakichś potwierdzonych informacji ze strony ukraińskiej, tudzież rosyjskiej na ten temat po prostu brak. I to tyle, jeżeli chodzi o kolejny odcinek raportu z frontu. Serdecznie dziękuję Państwu za jego wysłuchanie. Zachęcam na koniec do subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków raportu. Za dzisiaj serdecznie państwu dziękuję i do usłyszenia już niedługo.